Ale modnisia.
Tak, mam nadzieję, że tego nie będę dzisiaj potrzebować. Czuję się dzisiaj jak dziecko.
Chodźmy.
Nie.
Zamknijmy na razie.
To czego potrzebujemy?
I co?
Jesteś pewny?
Zamiana.
Zmiana.
Tak. Cicho.
Szybko, szybko. Czekaj. Już?
Prawie.
O nie. Coś się nie zgadza? Po co światło? Mój Roblox ma lekkie problemy, może dyski uległy awarii? O, będzie filmowanie?
Tak.
A o czym?
Zaraz się dowiesz.
Dobra, Wika, to wszystko zabieram twoje gadżety. Oddaj to.
Jak to?
Wstawaj.
Dokąd?
Wychodzisz stąd.
Jak to?
To już nie jest twój pokój, Wika.
Wychodzisz, wychodzisz.
Jak to nie mój pokój?
O tak, nie twój pokój.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
O.
Dawaj, otwórz sobie drzwi.
Idź i spójrz na znak na drzwiach.
Tak, czytaj.
Jak to? No to gdzie jest teraz mój pokój?
Wyjdź, dawaj, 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 dawaj.
Jak to?
O, czytaj.
Dzisiaj, Wika, masz wyzwanie. Z Amelią.
Jak to? Czyli mam zabrać teraz swoje rzeczy?
Nie, nie możesz.
Ale jak to?
Wika, masz na sobie to, w czym spędzisz 24 godziny w pokoju Amelii i... Proszę, teraz to twój pokój.
Czyli nie mogę stąd wychodzić?
Nie możesz.
Nie.
A jeśli będę musiała skorzystać z toalety, to co mam robić? I tak muszę wtedy wyjść. Jak to? No co, Amelia, co my teraz zrobimy? Hm? Spójrz, widzisz tutaj pieska? Zobacz. Pies je sobie lody. Hop! I już zjadł. Widzisz?
Tak, Amelia, a my pójdziemy do pokoju Wiki. Nie, do twojego pokoju.
Amelia, nie zostawiaj mnie!
<laughs> Idziemy.
Amelia!
Idziemy, idziemy.
Nie!
Super, tam jest takie fajne łóżko.
Nie!
Amelia, przynieś telefon Viki. Tak, tak. Dawaj, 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 dawaj. Przejrzymy Instagrama Viki. Chodź do mnie.
Co będziecie robić? Instagrama Viki?
Teraz. Ach, opublikujemy to. Cześć ziomki. Amelia i ja przejęłyśmy pokój Viki i znalazłyśmy tu telefon. A wszystko dlatego, że kręcimy wyzwanie. Wika i Amelia zamieniły się pokojami na 24 godziny. Już wkrótce na YouTubie.
Wow! Znalazłaś okulary Viki? Ale modnisia!
O, wow! Ładnie.
A kto tam jest, co? Ale jesteś modnisia!
Tak. Zobaczymy, co tu jest.
A co tu Wika trzyma?
Wow.
Wow! Wow! Amelio, co to jest?
O, spójrz, tu są kosmetyki.
A, Amelka, a co to?
Piłka.
Piłka, zgadza się! Kopnij piłkę, dalej!
A tu Viki ma zabawki antystresowe. Wow. A dlaczego wszystkim rzucasz?
Wow! <laughs>
Włączę muzykę. Chodź, zatańczmy.
Ziomki, moi rodzice nieustannie stawiają mi jakieś nowe wyzwania. Czego już nie nakręciliśmy? 24 godziny w kuchni, 24 godziny na wsi, 24 godziny w łazience, 24 godziny w moim pokoju, 24 godziny na kanapie. Nawet nie pamiętam, co zostało. Postanowiłam im też rzucić wyzwanie. Teraz moja kolej. Już niedługo wyrzucę moich rodziców z ich sypialni i zostanę tam przez całe 24 godziny. Bo mają w swojej sypialni prawdziwą rezydencję, a ja wyślę moich rodziców do mojej sypialni. Zobaczymy ich reakcję. Dlatego, ziomki, subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić tego filmu, ponieważ będzie bardzo zabawny i może pojawić się w każdej chwili. Musicie być zawsze gotowi.
Ale masz dzisiaj wielkie łóżko, łóżko Viki.
Chcesz położyć na łóżko, tak? Tak, możesz to zrobić w kapciach, dawaj.
<laughs>
<laughs> Ty.
Uuu,
Najważniejsze, że Viki nie może nosić kapci na łóżku. Amelia, a ty możesz wszystko!
Powiedz wow. Powiedz wow.
Wow! Wika nawet zapomniała swojego telefonu.
A chcesz poskakać na łóżku?
Uuu, dawaj, poskaczmy w kapciach.
No, to jak skaczemy? I... <laughs> O tak.
Opa, jak super.
Wow, pięknie, moja królowo.
Papa!
Papa.
Wika, o, a ty co tak po ciemku? Wow, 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 wow.
O, no bo tu u Amelii jest przepiękny namiot.
Tak? <laughs> Wika, trochę tutaj zimno.
Uuu, jakie jasne światło.
Włączę ten grzejniczek, żeby tu nagrzać, co?
O, czyli ja mam zamarznąć? To jest w porządku.
Można włączyć klimatyzator, żeby nagrzać. Jest tam, o. Uważaj na paluszki.
Ostrożnie. Dalej weź palce. Weź paluszki. Dobra robota.
No i proszę.
Gdzie Amelia?
Kuku.
Kuku!
Amelia, kuku, kuku.
Amelia, straciliśmy cię.
Chodź, ukryjmy się.
O!
O, Amelia!
Tak w ogóle, dlaczego tu jest tak zimno? Jedyne ogrzewanie, grzejnik zabrano mi. Tak, w takim razie włączę klimatyzator do ogrzewania. Włączam coś. Ach. Co?
A co jest? Nie działa. Jest zepsuty.
I ty wiedziałeś, że nie działa?
No tak, jeszcze go nie naprawili, wyobrażasz sobie? No nie wiem, coś na siebie założysz, znajdziesz to tam. Ej, ej, oj, odejdź, <laughs> odejdź ode mnie. Odejdź, do widzenia. O, tu idę, idę sobie, wychodzę. Papa. A tak, przy okazji, wiesz, gdzie będziesz spać? O, tam. <laughs>
No cóż, Amelia, zobaczymy, co się zmieniło w twoim pokoju. Właśnie widzę, że wstawiono tu łóżko Amelii. Nowe łóżeczko Amelii. Super. Tak, namiot był, samochód był. Amelia ma nowy samochód. Spójrzcie, jaki jest fajny. Spójrzcie, zasłony Amelii są fajniejsze niż moje. Zobaczcie, są o wiele lepsze niż moje. Z żyrafą będziemy tu siedzieć. O, właśnie, to jest żyrafa, a to jest mama żyrafy. Fajne? W pokoju zrobiło się dosyć zimno i mam gęsią skórkę, więc zajrzę do szafki Amelii. Tak, tak, to naprawdę fajne. Zobaczymy, co tu jest. No oczywiście są tu ubrania Amelki. O, ludzie, wiecie co? To bluza z mojego dzieciństwa. Rodzice ją zachowali, nosiłam ją 9 lat temu. Czekaj, może jeszcze na mnie pasuje? Oczywiście zadaję głupie pytania. Ale może przymierzę? Tak, mam nadzieję, że to mi się dzisiaj nie przyda. Tak. A. O, tak. A jak drugi założę? A jeśli to rozerwę? Mam nadzieję, że nikt mnie nie zbeszta. Założę teraz kaptur. Teraz spróbuję to zapiąć. No, przynajmniej się rozgrzeje.
Teraz ubierzemy Amelię. Amelia, wybierz coś dla siebie.
Jakie ciuszki! Dawaj, załóżmy wisienki.
Patrz! Jakie pompony! Dotknij sobie.
Tak! Jakie wisienki!
Wow!
Opa! Tak, dawaj mi tu rękę. Opa!
O, jak sukienka, co?
Jak ślicznie.
<laughs> Co, trzeba uczesać włosy, nie? Aj, dziewczyny, dziewczyny, trzeba teraz przeczesać włosy przed lustrem, co? Wika!
Cześć.
Cześć, jak się masz?
A normalnie, chociaż o coś chcę zapytać.
Co porabiasz?
Co będę jadła?
O, teraz coś ugotujemy.
A, no okej.
O, a co tutaj masz? Namiocik?
Taki mini domek, znalazłam go tutaj w szafkach nocnych i w samochodach. Krótko mówiąc, jest tam mnóstwo tych antystresowych zabawek. Tato, czy ja dobrze rozumiem, że zgodnie z zasadami wyzwania muszę dzisiaj spać w łóżku Amelii?
Tak, zgadza się, tak.
No dobrze, tylko czym ja mam się przykryć?
<laughs>
Mam nadzieję, że nie tym.
Wow, a gdzie jest koc? Poduszka? Spójrzmy. O, tu jest koc.
O, czy to jest?
Aha.
O, to wygląda jak kocyk.
Jak tam wejdziesz? Jestem ciekawy.
A to mnie wytrzyma?
Jak ty się tam zmieścisz, hmm? No, nie jestem pewny. Bądź ostrożna, bądź ostrożna, ostrożnie.
Co tam chrupie?
<laughs> Chyba cię trzyma, co?
Myślisz, że dziecko ważące 30 kg jest małe? Jak myślisz?
A mi co dostaliśmy? Ulubione jedzenie Wiki. Pizza!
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 <laughs>
Mniam, mniam.
Mniam, mniam, w końcu przyszła.
Chodź tutaj. Dawaj, zajadaj.
Ale pyszne, też chciałam.
Proszę bardzo.
I mama też.
Tak.
Smaczne? Wygląda super.
Pyszne.
<laughs> Tak, więc co, zmieścisz się?
Posłuchaj. Jest super! Czuję się jak dziecko! Jestem małą, trzyletnią dziewczynką, która cały czas chce się bawić.
Tak, jesteś trzyletnią małą dziewczynką. Śpi, malutka, śpi. Małe oczka zmruż. Pamiętasz, jak ci śpiewałem?
Tak.
Księżyc już zgasł i zapadła noc. Tak w ogóle nie jest za wcześnie na sen? Tylko się przymierzasz, czy już idziesz spać, co?
Nie.
Nogi ci się mieszczą? Pokaż.
Tak, tak zwykle leżę.
No, super, świetne łóżeczko.
Nie chcę wstawać, czuję się, jakbym była dzieckiem.
Tak, zaraz przyniosę ci smoczek, co?
Naprawdę?
A co, chcesz?
Przynieś!
Nie, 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 to przesada. Nie, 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 YouTube to zablokuje. Nie, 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 nie. Obejdzie się bez smoczków, proszę. Pa, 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 pa. A gdzie piłka?
Na mnie.
Masz, łap. Przyda się, jak zmarzniesz.
A, co to się stało?
<laughs> Dobra, przyniosę ci coś do jedzenia.
Dawaj szybko! Jedzonko! Jedzonko! Jedzonko!
A ty co, dalej w łóżeczku?
Tak.
Oto twoje smakołyki. Skoro jesteś w pokoju Amelii, to dostaniesz też smakołyki Amelii.
Jak to?
<laughs> No właśnie to mam na myśli.
Nie pachnie zbyt dobrze.
A, moja noga.
Coś ci chrupnęło w plecach.
Nie, noga mi zasnęła.
Noga?
Jak ci się podobają moje skarpetki z jednorożcami?
<laughs> Też są Amelii?
Nie moje.
Nie? A.
Moje. Tata.
Bardzo ładnie. <laughs>
Smacznego.
No i co, Amelia, podoba ci się pokój Viki?
Tak. Niam, niam. A, przez słomkę smakuje jak guma. Gumowa woda, mój Boże.
Co ty, serio? Amelia zawsze pije taką gumową wodę? Pokaż.
Tak, raz mi to dała. O, to moje ulubione gwiazdki. Amelia czasem dzieli się nimi ze mną. Chyba są z bananem.
A.
Z bananem! A tego nigdy nie próbowałam. Co to za pierścienie? Tak, Amelia mi takich nie dawała.
To wszystko dla dzieci.
Nie, trochę dziwne.
Tutaj masz sos.
No i jabłka oczywiście. Kochani, dla waszych polubień, delikatnie mówiąc, spróbuję tego dżemu. Zaraz zobaczymy. Woda jest gotowa. Raz, dwa, trzy. To nie jest dobre.
<laughs> Co?
Tata.
Zjadłaś?
Tak, byłam tak głodna, że wszystko zjadłam. I było całkiem dobre. Mogę więcej?
Tak, nie ma problemu.
Dawaj.
<laughs> Dawaj.
Ach.
Wlazł kotek na płotek i mruga. Taka to piosenka niedługa. Niedługa, nie krótka, a w sam raz.
Śpi, maleńka, śpi. Zgasły światła już. Subskrybuj kanał. Czeka cię mnóstwo ciekawych rzeczy. Dobranoc.